Nasi przyjaciele dotarli w końcu do złej wiedźmy, która obiecała zdjąć klątwę z króla, jednakże miała warunek.
Zróbmy tak. Jeśli zrobisz dla mnie jeden mały drobiazg, zdejmę klątwę.
Co mam zrobić tym razem?
Westchnęła Ofelia.
Niewiele.
Oznajmiła Tatiana.
Po prostu mam mały problem ze szczurem w piwnicy. Jeśli pozbędziesz się go, zdejmę klątwę z tego głupca króla.
Tylko tyle?
Parła dziewczynka.
Uznaj sprawę za rozwiązaną, zaraz wrócimy.
Ofelia raźnym, choć lekko zmęczonym krokiem opuściła pomieszczenie. Świnkoszczur szedł za nią w milczeniu. Kiedy już mały smok miał pewność, że uszy złej czarownicy nie słyszą ich, spytał.
Jesteś tego pewna? To w końcu zła czarownica. W tej historii z której musi się kryć jakieś drugie dno.
Tak, świnkoszczurze, jestem pewna. Każdy czasem ma problem z gryzoniem lub dwoma. Załatwmy sprawę raz, dwa i skończmy już tę durną przygodą. Czarownica odczaruje króla, a ja będę mogła zająć się swoimi sprawami i wszyscy będą szczęśliwi.
Poza szczurem.
Zauważył świnkoszczur. Dziewczynka i smok zbiegli na dół do ciemnych piwnic warowni. Nie musieli długo szukać swojego przeciwnika. Ogromna, szczuropodobna postać stała na środku piwnicy, przyglądając im się nieufnie. Właściwie to szczur przypominał bardziej owłosionego chłopaka o szczurzych rysach twarzy niż typowego szczura.
Co do...
Spytała Ofelia.
On wygląda, jakby ktoś próbował przemyśleć tego szczura w człowieka albo tego człowieka w szczura. Tylko że coś im chyba nie wyszło.
Czyli to nie jest zwykły szczur?
Zauważyła Ofelia.
Może spróbuj go spytać, co się działo.
Nie ma na to czasu. Nie ma czasu na pogaduszki.
Zdecydowała dziewczynka i rzuciła się w stronę dziwnej istoty, natychmiast zdobywając noża. Szczur jednym susem znalazł się przy dziewczynce i popchnął ją mocno w stronę ściany. Ofelia tylko cudem nie straciła równowagi. Natychmiast zaczęła recytować zaklęcie. Niespodziewanie jednak dziewczyna poczuła się dziwnie osłabiona, a cała magia prysnęła jak mydlana bańka.
Niedobrze.
Ocenił świnkoszczur.
Ofelio, jesteś stanowczo zbyt zmęczona, aby rzucać teraz jakiekolwiek zaklęcia. Musimy uciekać.
Ofelia zaczęła biec w stronę wyjścia z piwnicy, ale nogi odmawiały jej posłuszeństwa. Całe zmęczenie i fatyga ostatnich dni wzięły górę i dziewczynka padła na kolana. Świnkoszczur w jednej chwili stanął pomiędzy Ofelią a szczurem, jednak zmęczony mały zielony smok okazał się zbyt słabym przeciwnikiem dla wielkiej, dobrze zbudowanej, szczuropodobnej istoty. Ofelia obserwowała, jak mały zielony smok zostaje rzucony przez cały pokój i z hukiem ląduje w ciemnym rogu piwnicy. Ostatnie, co Ofelia zapamiętała, to szczurze oczy istoty, która zbliżała się w jej kierunku. Zapanowała ciemność. Gdy Ofelia otworzyła oczy, nie była już w ciemnej piwnicy, lecz leżała na wielkim łóżku w pięknej, zdobionej komnacie. Świnkoszczur przypatrywał jej się z niepokojem.
Ja... Co się stało?
Zapytała zdezorientowana dziewczynka.
Co się stało ze szczurem?
Nie było żadnego szczura.
Powiedział znajomy głos. Dziewczynka podniosła się lekko i spojrzała na kobietę. Tatiana siedziała nieopodal, przyglądając się małej fiolce w jej zielonych dłoniach.
Nie było szczura? Nie rozumiem. Przecież obiecałeś zdjąć klątwę z króla, jeśli pokonamy szczura.
<clears throat> Nie by ma, nie było. <clears throat> Nie ma żadnego króla. Oznajmił kolejny znajomy głos. Tym razem oczom dziewczynki ukazał się mag, który wysłał ją na tą przygodę.
Nie martw się.
Uspokajał ją świnkoszczur.
Zaraz powinnaś odzyskać swoje wspomnienia, tak?
Rzeczywiście. Chwilę później dziewczynka zaczęła przypominać sobie wszystko. Ofelia nie była zwykłą dziewczyną. Była królową tej krainy, a wiedźma Tatiana, mag Raza i smok świnkoszczur byli jej poddanymi.
Więc to był tylko sen?
Spytała królowa Ofelia. <clears throat> Tak, był to magiczny sen, który rzuciliśmy na waszą wysokość, przyznał Raza.
Nie mieliśmy innego wyjścia.
Oznajmiła Tatiana.
Nie chciała nas wasza wysokość słuchać, więc musieliśmy coś zrobić.
Bronił się świnkoszczur.
I dlatego rzuciliście na mnie jakieś zaklęcie i kazaliście iść we śnie na jakąś dziwną przygodę.
<clears throat> Wasza wysokość. Czy wasza wysokość wie, dlaczego nie udało się waszej wysokości pokonać tego <clears throat> szczura? Spytał mag.
Bo byłam zbyt zmęczona?
Dokładnie. <clears throat> Parła wasza wysokość naprzód, nie zważając na swoje zdrowie i siły, nie dając sobie prawa do odpoczynku.
Co więcej, nie zwracała wasza wysokość uwagi nawet na potrzeby tych, którzy za waszą wysokością podążali.
Dodała Tatiana.
I nie chciała wasza wysokość słuchać nawet moich rad.
Zauważył oburzony smok. Ostatnimi czasy, od kiedy waszej wysokości ojciec zmarł i <clears throat> przejęła wasza wysokość po nim władzę, w ten sam sposób ją wasza wysokość sprawuje, wyjaśnił Raza. Bez chwili wytchnienia i praktycznie bez odpoczynku.
Wszyscy martwiliśmy się o zdrowie waszej wysokości, ale wasza wysokość wciąż odmawia słuchania nas i wciąż przepracowuje się dla dobra innych.
Skomentowała wiedźma. Ale <clears throat> jeśli nie zadba wasza wysokość o siebie, <clears throat> ciężko by zadbała wasza wysokość o innych. A jak pojawi się prawdziwy problem, to <clears throat> obawiam się, że może zabraknąć waszej wysokości siły.
Czyli zrobiliście to wszystko po to, abym nauczyła się, że czasami muszę troszkę wyluzować, odpocząć, zadbać o siebie?
Królowa spojrzała na swoich podwładnych. W ich oczach widziała tylko troskę i szczerość.
Dziękuję wam za tą cenną lekcję.
Oznajmiła królowa Ofelia. Po czym znów przymknęła oczy i wyszeptała pełnym serdeczności i miłości szeptem.
Dziękuję.